Dobry wieczór, drodzy przyjaciele. Pozwólcie, że nieco odpoczniemy od ćwiczeń wzroku. Dowiemy się dzisiaj, jak usunąć szum w uszach i dlaczego się on w ogóle pojawia. Określimy też, jakimi metodami możemy się go pozbyć i tym samym poprawić nasz słuch. Jest wiele przyczyn powodujących szum w uszach. Główną przyczyną jest jednak to, że słyszymy określone częstotliwości. Wyróżnić możemy wysokie częstotliwości, średnie częstotliwości, a także częstotliwości niskie. W skrócie to dźwięki o różnych częstotliwościach. Ma to związek z fizyką i częstotliwościami fal. Nie będziemy się tym dziś zajmować. Wyróżnić należy wysokie, średnie i niskie częstotliwości. Wyróżniamy także określone zakresy. Człowiek zaczyna się w pewnym momencie życia budzić i słyszeć jakiś szum lub pisk. Ten sam szum może mieć różne częstotliwości. Może być określany jako szum o wysokiej lub niskiej częstotliwości. Niektóre osoby słyszeć mogą jakby szum rzeki. Naukowcy wyróżniają różne zakresy częstotliwości. Przykładowo, mamy częstotliwości wysokie. Występują one w pewnym zakresie, powiedzmy od jednej do dziesięciu decybeli. Dokładne wartości nie interesują nas w tym przypadku za mocno. Niemniej jednak, jeżeli występuje problem ze słuchem, może się zdarzyć, że przestaniemy słyszeć pewne zakresy, na przykład właśnie od jednego do dziesięciu. Oznacza to, że nasze ucho nie wychwyci częstotliwości jednej, dwóch, trzech, czterech, pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu, dziewięciu, a także dziesięciu decybeli. Może mieć także miejsce sytuacja, kiedy nie słyszymy dźwięków o częstotliwości jednej decybeli. Słyszymy zakresy dwa i trzy, natomiast nie słyszymy zakresów czterech i pięciu decybeli. Następnie ucho nie wyłapuje zakresów od sześciu do dziewięciu, natomiast częstotliwość dziesięciu decybeli jest słyszalna. Zamiast tych częstotliwości zaczynamy często słyszeć zakłócenia i zniekształcone dźwięki. Mogą one też mieć charakter szumów usznych lub całkowitej utraty słuchu. Najczęściej szum jest związany z tym, że słuch znika na jakiejś częstotliwości. Nie zawsze można to wykryć za pomocą audiogramu, ponieważ może to być na przykład tylko jeden niewielki zakres.
Nie da się stworzyć warunków, by dało się je ponownie usłyszeć. Ten szum czy pisk dana osoba może jednak słyszeć nawet w warunkach absolutnej ciszy. Czasami zdarza się, że człowiek ma wrażenie, że ma dobry słuch. Jednak mimo to słyszy szum w jednym, drugim bądź w obydwu uszach. Najczęściej jest to związane z ograniczoną słyszalnością danych częstotliwości. Dziś pomówimy o najczęstszym powodzie takiego stanu rzeczy. Jest to zalegająca woskowina. Należy ją usunąć, jednak nie wacikiem, bo to tylko pogorszy sytuację. Lepiej zacząć od laryngologa. Sprawdzi on, czy w uchu nie ma nadmiaru zanieczyszczeń. Po odpowiednim oczyszczeniu uszy będą czyste i nic nie będzie w nich zalegać. Powinno to wpłynąć pozytywnie na jakość słyszenia oraz ograniczyć zniekształcenia. Może jednak zdarzyć się, że w uszach nie ma jakichkolwiek zanieczyszczeń, problemów, czy też niepożądanych ciał obcych, które to mogłyby negatywnie odbijać się na słyszeniu. Mimo wszystko mogą wystąpić problemy z szumami usznymi. Ultrasonografia naczyń może wykazać u nas naruszenie przepływu krwi. Nie należy się tym nadmiernie martwić, bowiem jest to sytuacja dość standardowa i powiedziałbym relatywnie normalna. Lekarze mogą zidentyfikować na przykład naruszenie przepływu, odpływu, nieprawidłowość tętnicy kręgowej, śpiącej lub inną niedoskonałość. Idealnych ludzi nie ma, nikt z nas nie jest idealny. Osoby bliskie doskonałości znajdziemy w kompanii reprezentacyjnej, są to jednakże jednostki. Wszyscy inni są nieco niedoskonali. Załóżmy, że całe życie żyliście w ciszy, a nagle zrobiło się wokół was głośno. Bardzo często zdarza się, że ten szum leczy się poprzez pracę nad mięśniami, co sprawia, że szum znika lub zauważalnie się zmniejsza. Jednym z powodów jest zaburzenie mięśniowego balansu szyi. Niejednokrotnie jest to związane z mięśniem czworobocznym. Skurcz mięśnia czworobocznego powoduje niemal bezpośrednio powstanie szumów usznych. Kiedy przywracamy mięsień czworoboczny do porządku, szum całkowicie znika. W tym przypadku trzeba nie tylko rozluźnić mięsień, ale także jednocześnie go wzmocnić. Nie powinien on być naciągnięty, nie powinno w nim być punktów zmienionych chorobowo, nie powinno być skurczu, a jednocześnie mięsień ten powinien być mocny, dzięki czemu ramię nie będzie samoczynnie przesuwało się do przodu. Ta górna część mięśnia przestaje w omawianej sytuacji trzymać ramię, a mały mięsień piersiowy przyciąga go do siebie. Sprawia to, że coraz trudniejsze staje się poruszanie tym obszarem. Kiedy podnosimy rękę, mięsień czworoboczny może nie być w stanie jej utrzymać w górze. Niezwykle istotny jest więc trening mięśnia czworobocznego. Równie ważne jest, aby nie występowały w tym obszarze skurcze mięśni. To właśnie te obszary napięcia w mięśniu czworobocznym powodują pewnego rodzaju refleksyjne napięcie powięzi, które może wpływać na samo ucho. Jeśli złapiemy się za ucho, a dokładniej za małżowinę uszną i pociągniemy ją na przykład w bok, a potem do góry lub nieco w dół, zauważymy, że małżowina uszna może się poruszać, może się przesuwać. Tutaj mamy kanał uszny. On też może się poruszać. Wsadźmy w niego palec, aby nie za głęboko. Przesuńmy go ku górze, ku dołowi, do przodu i do tyłu. Pozwoli to zaobserwować, że kanał uszny jest ruchomy i bardzo często zdarza się, że jego ruch jest zakłócony. Powstają wtedy zatory, na przykład na zewnątrz, w kanałach słuchowych. Czasami te zatory mogą pozostać jako fragmenty zagojonej rany. Na przykład po urazie, który przeszliśmy w dzieciństwie. Zrosty takie pozostają z nami jednak na dłużej i mogą naruszać ruchomość samego kanału słuchowego, jak również powodować nieprzyjemne i często doprowadzające do szewskiej pasji szumy. Istotne jest, by sprawdzić, czy zachowana jest ruchomość samego kanału słuchowego. Powinien się on poruszać bez trudu we wszystkie strony. Trzecia przyczyna to staw żuchwowo-dolny. Spójrzmy, jak blisko znajduje się samego ucha i przewodu słuchowego. Wszystkie te elementy są położone obok siebie. W tym miejscu znajdują się tak zwane mięśnie żujące. Tutaj znajduje się mięsień żujący zewnętrzny, a tu mięsień skrzydłowy, który jest mięśniem żującym wewnętrznym. Oto mięsień wiszący. W momencie, gdy staw skroniowo-żuchwowy porusza się, przewód słuchowy również wykonuje ruch. Jest on ruchomy i powinien się cały poruszać. Wygląda na to, że w naszym organizmie wszystko jest w ruchu.
Napiszcie w komentarzach, które fragmenty naszego ciała się nie poruszają. Teraz niektórzy pytają, czy wszystkie moje kręgi są na miejscu. Jeśli będą na miejscu, nic dobrego się nie wydarzy. Dopóki się poruszają, wszystko jest w porządku. Możecie zapytać, czy wszystkie moje kręgi się poruszają. Okazuje się, że jak najbardziej tak. A fakt ten zapewnia mi doskonałą kondycję i samopoczucie. Warto też wspomnieć o jeszcze trzech przyczynach szumów usznych, które bardzo trudno jest wyleczyć. To skurcz i słabość mięśnia trapezowego. Drugim z problemów może być ograniczenie ruchomości ucha i zewnętrznego przewodu słuchowego. Trzeci to niewłaściwe działanie stawu skroniowo-żuchwowego. Na czym polegają te problemy? W skrócie powiedzieć można, że albo na skurczu mięśni, albo na ich osłabieniu, albo na ograniczeniu ruchomości samego stawu. Podczas poruszania się możemy zauważyć nieprawidłowe ruchy. O tutaj! Tak nie powinno być. To nie powinno się zdarzyć. Jest to nie do przyjęcia. Spójrzmy, teraz jest w porządku. Podczas ruchu dolna część zaczyna się nieco przesuwać w stosunku do górnej. Jest to spory problem. Jeżeli tylko chcecie, mogę go omówić nieco dokładniej w moich kolejnych filmach. Napiszcie, czy to Was interesuje. Może nie jesteście zainteresowani i wolicie posłuchać o czymś innym, albo na skutek ćwiczeń szum uszny całkowicie u Was zanikł. Dajcie mi znać i do usłyszenia niedługo.